Cześć, ja jestem Darek, a to jest przegląd nowości, już piąty odcinek, kolejny za dwa tygodnie. Zasubskrybujcie mój kanał, żeby go nie przegapić, a co w tym tygodniu? Oczywiście ciekawe książki, nowości, rozwiążę konkurs i jedną z tych książek przekażę Wam, będziecie mieli szansę ją wygrać, zgadniecie którą. Konkurs jak zwykle ogłoszę na końcu programu, tymczasem przy każdej książce możecie się zastanawiać, czy to właśnie ona trafi do Was. Oto pierwsza nowość, o której chciałem dzisiaj opowiedzieć. Ości Ignacego Karpowicza, jednego z najbardziej utytułowanych polskich młodych autorów. Nagroda Nike, wiele nominacji do Nike. Ości tutaj z tyłu okładki mają wiele rekomendacji. Ja powiem o dwóch, którym ufam najbardziej. Pana Michała Nogasia z Trójki i Macieja Stuhra, komika, który zawsze potrafi mnie rozśmieszyć, artystę, którego cenię. I on tutaj napisał y, Ość w dom, humor w dom, y, więc y, zobaczcie w ogóle, jak książka wygląda, bardzo ładnie wydana, <laughs> ładna okładka. Nieznana historia kobiet, które pomogły wygrać drugą wojnę światową, to podtytuł książki Dziewczyny atomowe autorstwa Denise Kiernan. Książka opowiada o kobietach, które pracowały przy projekcie Manhattan, przy projekcie budowy bomby atomowej przez Stany Zjednoczone. No i od razu przykuły moją uwagę, bo, bo nie znałem wcześniej żadnych kobiet. Nazwiska mężczyzn, naukowców mógłbym wymienić, zbudzony o trzeciej nad ranem Erwin Schrödinger, Niels Bohr, Oppenheimer, Feynman. O tych nazwiskach się słyszy. Ci ludzie chyba wszyscy dostali Nagrodę Nobla. Ich badania naukowe wpływają na nasze życie do dzisiaj. No a, a o kobietach <laughs> się nie mówi, po prostu to jest historia zapomniana. A widziałem tutaj we wstępie do tej książki, że te kobiety były i naukowcami, i matematyczkami, także ich wkład na pewno był duży i niepodważalny. No i straszna szkoda, że nikt o tym wcześniej nie słyszał. No i ta książka prostuje tę historię i na pewno, na pewno na sto procent ją przeczytam. Teraz książka, o której na pewno słyszeliście już wcześniej, za sprawą trailerów filmowych World War Z, książka o zombie apokalipsie, na której podstawie film wchodzi do kin właśnie dzisiaj, piątego lipca w piątek. Książka w filmowej okładce, jak żeby inaczej, <laughs> filmy napędzają sprzedaż książek, no to chyba dobrze. Książka Maxa Brooksa, syna legendarnego komika Mela Brooksa. Kurczę, już samo to nazwisko jest dla mnie rekomendacją. Książka fajnie wygląda, gruba, no i przede wszystkim zaraz zobaczycie, Zombie, bo to o zombie jest ta książka. Proszę bardzo, Zombie Apokalipsa. Jeżeli oglądaliście poprzednie odcinki przeglądu nowości, pewnie pamiętacie, że trochę ironicznie podchodziłem do wszelkiej literatury spod znaku pięćdziesięciu twarzy Greya, literatury erotycznej i podobnych powieści, no ale teraz z uśmiechem na twarzy muszę polecić Chwasty polskie, klasyka erotyki, czyli antologia um, ułożona przez Daniela Olbrychskiego poezji erotycznej polskich klasyków. No może nie będę opowiadał, bo tutaj pięknymi słowami jest wszystko opisane. Tutaj zacytuję tylko wstęp Daniela Olbrychskiego. Wyszukałem i ułożyłem dla was poezję miłosną. Miłość wiele ma imion, kolorów, zapachów. Bywa subtelna i delikatna jak płatki róży, bywa też ostra, bezczelna jak chwasty. No i na koniec jeszcze fraszka. Te chwasty polskie macie dziś sprzed laty, ja chwasty kocham, tak samo jak kwiaty. Co tutaj znajdziemy w środku? Pięknie wydana książka z ilustracjami, a w środku tekst na przykład Morsztyna, Mikołaja Reja, Jana Kochanowskiego, <clears throat> Wacława Potockiego, Tadeusza Boya-Żeleńskiego. Tutaj poemat o fajnym tytule Nowoczesna sztuka chędożenia. Znajdziecie oczywiście znaną trzynastą księgę pana Tadeusza, ale, ale pan Tadeusz i Telimena inspirowali więcej poematów tutaj w tej książce. A teraz mam dla was dwie książki muzyczne. Satysfakcja Daniela Wyszogrodzkiego. Gruba, gruba książka, twarda okładka i przede wszystkim wkładki zdjęciowe. Gdzieś tutaj widziałem wkładkę z wszystkimi okładkami wszystkich płyt Rolling Stonesów. No cóż, pięćdziesiąt lat, pierwsza płyta tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci rok, pięćdziesiąt lat i nadal, nadal trwają. Yy, najprawdopodobniej trzeba będzie niedługo zrobić drugie wydanie, uzupełnione i poszerzone, tak samo jak stało się z książką o Depeche Mode, Obnażeni, prawdziwa historia Jonathana Millera. Yy, to jest już drugie wydanie, tak jak mówiłem, poszerzone i poprawione, ponieważ historia Depeche Mode nadal trwa pomimo y, złych rzeczy, pomimo wyroków, pomimo uzależnień, pomimo zmian składów, ale Depeche Mode grają, tak samo jak Rolling Stonesi. Życzę im również pięćdziesięciu lat, a nawet więcej. Bezcenny Zygmunta Miłoszewskiego to książka o bezcennym polskim obrazie zaginionym w czasie wojny, który nie wrócił do Krakowa aż do czasów współczesnych. Wszelkie Próby zdobycia go wcześniej zawiodły, pozostaje tylko i wyłącznie kradzież. Tym zajmuje się urzędniczka ministerialna, ale znajdą się osoby, które będą próbowały jej w tym przeszkodzić w trosce o tajemnicę, która może zmienić losy świata. Schemat znany z innych powieści tego typu. Jakie wykonanie, tego nie wiem. Widziałem już recenzje przedpremierowe, w tym na YouTubie, i były pozytywne, więc mam nadzieję, że książka nie zawiedzie. Co można o niej powiedzieć? Wyjątkowo nie przykuwająca uwagi okładka. No, ta okładka wygląda, jakby to była książka naukowa, no a nie porywający thriller, książka sensacyjna. Polityki staram się unikać jak ognia, ale kiedy wydaje się książka o polityce, nie w sposób o niej nie wspomnieć w przeglądzie nowości, ale kulturki. Bronisław Wildstein, Demokracja limitowana, czyli dlaczego nie lubię trzeciej R P. Bronisław Wildstein, znany publicysta prawicowy, współpracuje z tygodnikiem Do Rzeczy, jest teraz redaktorem naczelnym startującej telewizji Republika. Osoba o poglądach politycznych znanych i jasno określonych. Ale co przykuło moją uwagę tutaj w, na opisie okład, na okładce, na takim wstępie, który napisał sam Bronisław Wildstein, on pisze, że zapraszam do przygody intelektualnej nie tylko tych, którzy się ze mną zgadzają. Proponuję tak rzadką dziś debatę również inaczej myślącym. Sądzę, że moja książka jest do niej dobrym punktem wyjścia. No cóż, mam nadzieję, że Bronisław Wildstein się nie pomylił i książka faktycznie jest punktem wyjścia do dyskusji. A teraz czas na konkursy. Poprzedni trzeba rozwiązać. Książkę Matrioszka Rosja i Jastrząb otrzymuje Jan M., który trafił idealnie w moje poczucie humoru i który stwierdził, że największym rosyjskim absurdem była zamiana w sklepach alkoholu na francuskie bułeczki. Również uważam tak samo i za tę odpowiedź Jan M. dostaje ode mnie książkę. Pytanie konkursowe w piątym odcinku przeglądu nowości jest bardzo proste. Którą z książek prezentowanych dzisiaj przeze mnie najbardziej chcielibyście przeczytać? Piszcie e-mail na adres konkurs małpa alekulturka kropka com i oczywiście, jeżeli się Wam poszczęści i jeżeli wybrałem na nagrodę tę książkę, którą chcielibyście przeczytać, to ją dostaniecie, a jeżeli więcej osób zgłosi się po tę samą książkę, decydowała będzie kreatywność i ciekawość e-maila zgłoszenia konkursowego. Konkurs potrwa dwa tygodnie. To już koniec kolejnego odcinka mojego show z książkami, z nowościami wydawniczymi. Jeżeli się Wam podobało, nie zapomnijcie dać łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał, no i po prostu być ze mną za dwa tygodnie i w ciągu tego czasu wcześniej też ciekawe filmy na moim kanale, więc cześć i do zobaczenia w następnym filmie.